Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy open box trzech paczek. Dosyć intensywny, jak widać. Myślę, dużo rzeczy. I zaraz zacznę rozpakowywać. Leny uciekł, ale myślę, że jak zacznę otwierać, to przybiegnie, bo to w końcu dla niego. Więc poczekajcie. Już jedną puszeczkę macie. Puszeczkę. Jedną paczuszkę otworzyliśmy. Jeszcze zostały dwie. I tak jak mówiłam, Leny od razu przyszedł, jak tylko zaczęłam męczyć się z otwieraniem. Ja nie nagrywam Wam, jak otwieram te paczki, dlatego że on bardzo często się kręci. Ja go muszę trochę odganiać, żeby nie stał blisko nożyczek, bo to wiadomo, jak się otwiera te kartoniki, to po prostu boję się, że go tam jakoś żgnę czy coś. Jak jeszcze bym miała tutaj nagrywać, to no po prostu ciężej mi trochę. Jeszcze zostały nam dwie. Też je otworzę i zaraz do Was wrócę i zaraz opowiem, co w nich jest. Tutaj już widzicie, co prawda, ale dokładnie szczegóły Wam opowiem. Prawda, Leny? Tak? Jesteś ciekawy, co pancia pokupowała? Już się nie możesz doczekać, nie? Zobaczcie, jak to wygląda. To ta największa paczka. A tutaj mamy drugą. Pierwszy raz widzę takie zabezpieczenie. Zobaczcie, ile tego odłożymy sobie tutaj. Lęciu musi zweryfikować. A tutaj mamy pewną nowość. Oczywiście standardowo u nas to są puszki z John Doga. Tylko jeszcze szukam. Tu jest jeleń. A tu jest... I tu jest właśnie nowość. Zaraz Wam pokażę. Może uda się tak.
Nie chciałabym tego zniszczyć za bardzo, bo ja przechowuję właśnie na tych tackach takich, jak tutaj dostaniemy. O, to może tak zrobimy. Ciężkie to troszkę. To jest smak indyka, ale to jest wersja dla szczeniąt. I wiem, możecie się dziwić, dlaczego. Może teraz się uda mi wyjąć. Tak to wygląda. Leny nie jest szczeniakiem. Od razu to mówię. Ale stwierdziłam, że mu kupię, bo to nie ma różnicy za bardzo. Ani w składzie. Tutaj mamy skład. Indyk 85%, mięso mięśniowe 60%, żołądki, serca, wątróbka, rosół z indyka, dzika róża. O, to jakaś nowość. Mniszek lekarski, minerały. Kupiłam Lenemu dla urozmaicenia diety. Dlatego, że w ostatnim czasie... Lenciu, chodź tutaj, chodź. Chodź się pokaż. On tam już pod drzwiami stoi, bo słyszy dźwięki z domu. Ale może do nas przyjdzie jeszcze. Kupiłam mu dlatego, że ja nie chcę, żeby jadł ciągle to samo. Te puszki ogólnie mają bardzo dobry skład. Jesteśmy na tej karmie już dosyć długo. Jesteśmy, no Leny jest i ja teraz zmieniłam trochę system, bo kiedyś kupowałam mu, wiecie, takie te zestawy mieszane różnych smaków i on tak jadł na zmianę. Jadł na zmianę i potem właśnie miał często jakieś te... Bo jadł bardzo, bardzo łapczywie, więc miał problemy z wzdęciem i tam troszkę z brzuszkiem, wiadomo. Ale teraz kupuję mu po 3 smaki.
To jest razem około 18 puszek, takie robię zamówienia. I no i Leny lepiej na to reaguje, jak mam mniejszy wybór smaków. Więc w tym zamówieniu mamy właśnie indyka, a tutaj mamy akurat do góry nogami jelenia i tutaj mamy koninę, którą bardzo, bardzo lubi. I to jest nasz stały smak, można by powiedzieć, w jego diecie. Za te dwie paletki po 6 puszek zapłaciłam za każdą z nich 59 zł, tam z groszami. Wyszło za jedną puszkę 9,90, co uważam, że jest fajną ceną, jak na tą firmę i na ten skład. A tutaj mamy koninę. Konina zawsze jest trochę droższa i o ile dobrze pamiętam, to gdzieś było około 70 zł za te 6 puszek. A tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać, bo to bardzo rzadko kupuję. To jest druga butelka. I ci, którzy mnie obserwują od dawna, to wiedzą, że Leny ma kuwetę. O, może tak położę, będzie widać. Leny ma kuwetę i korzysta z niej, bo ja z powodu niepełnosprawności mam, no po prostu nie zawsze mogę z niej wyjść na spacer i to jest dobre rozwiązanie, myślę. No ale minusem jest to, że trzeba czyścić tą kuwetę. To nie jest taka kuweta standardowa jak dla kotów ze żwirkiem w środku, tylko kuweta z podkładami. No i Lenuś niestety ma taką tendencję, że pomimo, że kuweta jest duża, to sika po krawędziach. No i tam jest taka obwódka biała, no i ten mocz po prostu tam zostaje w ciągu dnia i potem trzeba to wyczyścić. Ten środek kupiłam tak bez polecenia, przypadkowo, po prostu skończył mi się z Sawika, którego już teraz nie ma. Ten z Sawika miał zapach pudru dla dzieci, co mi bardzo odpowiadało. Ale jeśli chodzi o czyszczenie właśnie tych zacieków z moczu, to było takie średnie bardzo.
No i wzięłam ten na próbę. Też taką dużą butelkę, no bo i tak muszę ciągle codziennie czyścić, więc małe dla mnie są nieopłacalne. No i się okazało, że to bardzo dobry środek. Bardzo dobrze doczyszcza. Nie trzeba go dużo, jest bardzo wydajny i ma zapach mięty. Nie jest jakoś bardzo mocny ten zapach, a w dodatku można go używać do tych wszystkich zwierzątek. No i ja jeszcze, wiadomo, jak to w mieszkaniu w bloku, gołębie robią swoje na oknie czasem i no i też sprzątam po ptakach właśnie tym środkiem. Nie muszę czyścić, wystarczy tylko namoczyć ręcznik papierowy tym środkiem, spryskać normalnie tylko dwa razy, bo on jest bardzo wydajny i wszystko się doczyszcza bez problemu. Więc jeżeli macie szczeniaki i szukacie szczeniaki, kociaki i szukacie dobrego płynu do usuwania tych wszystkich brudów zwierzęcych, że tak powiem, to bardzo polecam. I za tą dużą butelkę zapłaciłam 50 zł. Za całe zamówienie zapłaciłam, już Wam mówię, bo tam jeszcze miałam taką inną jedną rzecz niezwiązaną z zakupami zwierzęcymi, razem kupioną. To będzie około tam 225 zł za te puszki. To jest 18 puszek i ten płyn. Zaraz to wypakuję, położę jedno na drugie, schowam te kartony, żeby było bardziej przejrzyście i Wam pokażę całe zamówienie. Tak wygląda całe zamówienie. Leny jest tutaj. Nie chcę dzisiaj współpracować. Tak jak mówiłam, za to zamówienie zapłaciłam 225 zł. Plus jeszcze wcześniej zamówiłam dwie przesyłki, których Wam nie pokazywałam, bo to ciągle to samo, czyli podkłady. To za nie zapłaciłam 80 zł za 100 sztuk i karmę suchą, którą cały czas używamy tą samą, czyli Brit Care Mini, około 45 zł, więc no Tak wyszło, że ponad 300 zł poszło na psa. Ale to są zakupy, które robię raz na 3 miesiące, tak mniej więcej. No i tutaj jeszcze doszło właśnie płyn. Poprzednią butelkę jeszcze mam, końcówkę, ale mam. Także to nam starczy na bardzo, bardzo, bardzo długo. Także tak wyglądają u nas zakupy. Jeżeli podobał Wam się filmik, to prosimy o łapkę w górę dla zasięgu, bo to niezmiernie pomaga w rozwijaniu kanału. Bardzo Wam dziękujemy, że jesteście z nami i witamy nowych subskrybentów na kanale. Co prawda główny bohater dzisiaj jest mało go zainteresowały zakupy, ale musicie mu wybaczyć. <laughs> Także dziękujemy za obejrzenie filmu i bardzo Was pozdrawiamy. Do zobaczenia w następnym odcinku.